Witajcie w dzisiejszym odcinku kontrolnym. Dać znać, że żyję. Żyję, tylko jak widzicie cały czas coś się działa. Wczoraj mnie deszcz zgonił, dlatego widzimy się dzisiaj. Kurde, no i muszę dobijać powietrza, bo z dwóch ponad atmosfer zrobiła się jedna po 2 tygodniach. Ale nie o tym ten odcinek. A pożyczyłem taki manometr do mierzenia ciśnienia oleju hydraulicznego. Manometr, wskaźnik, jak zwał, tak zwał. Nie wiem, w czym on tu jest, w barach. Grill bar. Odpowiednik czegoś takiego, jaki to do mierzenia ciśnienia oleju w silniku. Nie wiem, czy pompa nie jest padnięta. Podnosić podnosi. Siewnik załadowany i tak dalej. Ale z talerzówką ma nieco kłopotu. Bo ona waży z 800 kg, a ja bronię się rękami, nogami, żeby kurde pompy nie robić, bo widziałem kilka filmów i już nie chodzi o to, że jest trochę roboty. No bo trzeba się tam dostać, kurde, od spodu, ją wyjąć, zaczep zdjąć, olej wypuścić, pompę kupić. Ale nie ma co gdybać, to ustrojstwo przykręca się tutaj pod to szybko złącze. Co prawda to nie jest szybko złącze, ale się przykręca, nie? Dobrze by było, żeby pokazało ze 150, bo jak tam będzie 100 czy coś, to znaczy, że pompa padnięta. I mamy. Dodam więcej gazu.
I pokazuje jakieś 140 spada. Kurde. Ale powinno trzymać, panie. Także jest dylemat, co robić, nie? Teraz w drugą stronę biorę wajchę, żeby olej zszedł z tego manometru. Niektórzy mają 170, 180. Wiecie, o co chodzi. Się da odkręcić, bo tak to by się nie dało odkręcić. Na razie go nie odkręcam, pojedziemy jeszcze w jedno miejsce. Wiatr był tak duży, że zerwało naczepę od przyczepki. Do krzaków poleciała. No wiało nieźle. To może być kiedyś na wagę złota, jak wywozić inwentarz. No jak zahaczyć, kurde, żeby jak najwyżej turem to dać, to się może ta plandeka tam nie porwie. No i elegancko, nic się nie zniszczyło. Później się to da do góry nogami i będzie jak złoto. Taki był wiatr wtedy, że tutaj w szopie cały mur runął, musiałem od nowa go ułożyć. Ale co zrobić? W garażu jeszcze jeden pomiar zrobimy. Dam jakieś 1200. No nie jest pierwszej jakości. Młodości. Ciekawe, jakby ramiona podnieść o jeden ząbek do góry. Kurde. Czy by nie było kilka centymetrów wyżej na czas transportu przynajmniej czegoś ciężkiego, tak jak talerzówki na pole, kilka centymetrów wyżej. Bo chodzi o to, że jak jadę, tam są wertepy i przywadzam, nie? O podłoże. Bo już na polu to pal licho, tam niech się ciąga po ziemi na nawrociach. No tak może być też. Jarek, rób pompę. Kurde, ale to od razu olej trzeba będzie zmienić. No nie wiem, zobaczymy, pomyślimy, zobaczę, co napiszecie mi tam. Dobra, potniemy trochę drzewa, bo to prostsze od robienia pompy.
O! Aj, szkoda gadać. Musiałem lecieć po starą piłę, żeby się ratować z opresji, bo mi złapało łańcuch. I kurde, tak ani siekiery, ani nic. Ale co zrobić? Zdarza się nawet dobrym pilarzom. Nie, Jarek, nie zdarza się. Zdarza się, zdarza. Jak ktoś nic nie robi, no to mu się i nic nie zdarzy. Powinna być w domu naostrzona, a nie w takich warunkach polowych. Gotowa na takie akcje ratunkowe i nie tylko. Bo teraz to jest takie ostrzenie pi razy drzwi. No i cóż, chciałem jeszcze z wami tą pociąć, ale jak widzicie, chyba się nie uda. Kurde. Na szybko rozkręcimy. Zobaczymy, co tam się dzieje, ale najpierw wypalę paliwo z tamtej jeszcze. Dobrze, że przynajmniej odpaliła, żeby tu akcję ratunkową zrobić z tą piłą. Coś było kombinowane, bo normalnie to jest na śrubokręt, a nie na takie te śrubki, kurde. No ale poszło to chociaż tyle. No i cóż, trzeba sznurek kupić i wymienić. Nie mam już takiego sznurka. Z drugiej piły nie będę wyjmował. A więc cóż, na dzisiaj to by było na tyle, także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć! Oczadzieć nie jest trudno, ale mówi się trudno. Jest zima, a nie lato,